Dopiero w 2013 roku Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne zezwoliło na podwójną diagnozę autyzm i ADHD, ponieważ zaburzenia te często nakładają się na siebie. Niektórzy amerykańscy naukowcy uważają, że 80% dzieci z autyzmem spełnia kryteria diagnostyczne ADHD. Kobiety z diagnozą ADHD są 2 razy bardziej narażone na spektrum autyzmu niż reszta populacji. Częstość występowania ADHD jest kilka razy większa w rodzinach obciążonych ryzykiem autyzmu. 20% dzieci, które bardzo wcześnie zostały zdiagnozowane jako dzieci z zaburzeniami ADHD, za kilka lat będą poddane kolejnej diagnozie, a wynik to spektrum autyzmu. Co zatem łączy te zaburzenia? Co jest wspólnym mianownikiem? Uwaga, impulsywność i nadaktywność. Dzieci z autyzmem nie lubią koncentrować się na zadaniach. Jednak czynności, które są źródłem ich zainteresowań, skupiają bardzo wiele uwagi. Dzieci te są w stanie nawet kilka godzin dziennie wykonywać te czynności, skupiając się na szczegółach. Często przyjmują one postać rytuałów czy stereotypii. U dzieci z autyzmem występuje pamięć fragmentaryczna. Są w stanie nawet po kilku miesiącach odtworzyć fakty, wydarzenia czy daty. Dzieci z ADHD nie lubią wykonywać zadań wymagających koncentracji. Są rozproszone. Często jest duża przerzutność uwagi. Robią wiele czynności naraz, nie kończą zadań. Jednak ich źródłem uwagi jest jednak człowiek i relacje z drugim człowiekiem. Wyżej wymienione argumenty pozwalają nam na wysnucie hipotezy, że autyzm i ADHD mogą mieć wspólną przyczynę. Te przyczyny są pewno wieloczynnikowe, ale przede wszystkim genetyczne.
Jeżeli podobał Wam się mój mini wykład, zapraszam do obejrzenia innych. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie. Zapraszam na mój Facebook Ewa Plura Bono. Do następnego spotkania już wkrótce.